Zastanawiacie się, jak to jest być pracującą mamą? Jak pogodzić pracę z wychowaniem dziecka i prowadzeniem domu tak, aby nie nawalić na żadnej płaszczyźnie? Prawdę mówiąc, nie wiem. Codzienna rzeczywistość z dwulatkiem obok nie jest łatwa, ale sprawia wielką frajdę. Bycie mamą jest najtrudniejszą, ale zdecydowanie najpiękniejszą rolą, w jakiej mogłam się znaleźć. Cześć, jestem Paulina. Poznajcie moją historię. W G T V Bus pracuję już sześć lat. Moją przygodę rozpoczęłam w dziale obsługi klienta, a obecnie jestem menadżerem procesów. Zajmuję się identyfikacją i kontrolowaniem procesów, a także wdrażaniem zmian w funkcjonowaniu poszczególnych komórek. Wychowanie dziecka to bardzo duża odpowiedzialność i trzeba się temu poświęcić na sto procent, a dzięki pracy w G T V Bus mogę pogodzić pracę z opieką nad Hanią, nie zaniedbując żadnego aspektu. Czuję się spełniona jako mama, wciąż pozostając aktywna zawodowo. I chociaż bywają dni, że jest mi bardzo trudno, nie poddaję się. Czy polecam G T V Bus jako pracodawcę? Zdecydowanie tak. Jestem dumna z tego, że mogę tworzyć naszą wspólną markę, a dodatkowo mogę dopasować styl pracy do moich potrzeb. Elastyczne podejście do godzin pracy pozwala mi uczestniczyć w życiu Hani, nie zaniedbując przy tym obowiązków zawodowych. Ty też dołącz do zespołu G T V Bus.